Grzesiek mnie właśnie podwozi do Złotoryi, bo mamy też drugie auto do odebrania. I ja umówiłam się do fryzjera na cieniowanie włosów. No i temat grzywki znowu powrócił. Chcę sobie zrobić, a tu mąż mi doradza: Ania, do sztucznej inteligencji sobie wrzuć, niech ci doradzi, co ci pasuje, a co nie.
No to będziesz ryzykować?
Mówi, a szybko da się to zlikwidować? Ja mówię, no grzywka nie tak szybko, musi odrosnąć. Zobaczymy. I co z moją grzywką? Trochę jest. Później wam się pokażę. Odbieramy teraz moje autko z czyszczenia. Ojej, jak czysto w środku. Jak czysto, jak pachnie. Na obiad planuję zrobić żeberka, ale zanim właśnie będą się piec, to zaraz posmaruję je marynatą i będą sobie w tej marynacie leżeć przez kilka godzin. Jeszcze zaraz odkroję to, to tłuste. A marynatę już mam tutaj. Mam tutaj miód z... Jeju, chwila. Słów mi brakuje. Miód, musztarda, e, przyprawy, to jest sos e, barbecue, e, odrobina chili, e, musztardę chyba <laughs> mówiłam. I to, co pływa, to jest e, olej rzepakowy. I tak to wygląda po zamarynowaniu. Teraz to przykryję i do lodówki na kilka godzin. Żałuję, że nie zrobiłam tego na noc. Żeberka na razie pod przykryciem wstawiam do piekarnika. Na razie sto sześćdziesiąt stopni, później zwiększę. I co do tych żeberek? Do tych żeberek będą albo pieczone ziemniaczki, albo kopytka i z dwa, trzy rodzaje surówek. Jedna będzie z marchewki. Ja w ogóle żeberka robię bardzo sporadycznie, a mój mąż, który tu stoi i się przysłuchuje, je uwielbia. Ale zawsze w knajpach sobie zamawiasz, nie? Ja już później mam z głowy.
A trafić na dobre to jest wyzwanie.
No, Grzesiek nieraz, znaczy zawsze, prawie zawsze bierzesz żeberka, nie? Jak gdzieś jesteśmy. Albo stek, albo żeberka, albo burger. To są trzy takie najczęściej wybierane dania.
Oj, lubię.
No, ale nie zawsze trafia na dobre. Więc mam nadzieję, że moje dobre wyjdą.
Może robią mi tak jak ty królika, co mi chciałaś obrzydzić, że polałaś keczupem i nie wiem co jeszcze, że już więcej nigdy chyba królika nie spróbuję.
No, Grzesiek, to jest taka stara historia trochę. Nie wiem, czy mi czasu na to starczy, żeby wam opowiedzieć. Dobra. Kiedyś mięso z królika dostałam od babci czy od taty i Grzesiek, zrób królika, zrób królika. Ja nie cierpię królika i tak mu przyrządziłam specjalnie, żeby go więcej. Byliśmy wczoraj u rodziców i mama zrobiła takie obłędne oponki. Nawet dzisiaj są dobre, na drugi dzień. Pychotka. W Złotoryi byłam też na takich szybkich zakupach spożywczych. Kupiłam krewetki. One są w takim wielkim opakowaniu, chyba kilogramowym. Nie, siedemset gram. Uwielbiam je. Uwielbiam je, bo z nimi już nic nie trzeba robić, tylko przygotować, znaczy obsmażyć i już gotowe.
I co my tutaj jeszcze mamy? Papryczka, pomidorki, pistacje. Ten płyn ostatnio przypadł mi do gustu. Jakieś takie papryczki Grzesiek je lubi, więc mu wzięłam. Sery, melon, nie melon, jeju, mango, mango, co ja mówię? Dzisiaj <laughs> od rana. Torebki śniadaniowe, ser kozi, łosoś i chyba tyle. Buraczki. Czasami, czasami kupuję, jak robię sałatkę z burakiem, no to wtedy, żeby nie gotować jednego czy dwóch buraków, to już takie gotowce. Sałata, sałata, sałatka surówka numer dwa to właśnie będzie zielona sałata w śmietanie, więc mam tutaj śmietanę osiemnastkę i dodam do tego ocet jabłkowy, odrobinę cukru, odrobinę soli, pieprz. I to jest taki smak z dzieciństwa, taka sałata słodko-kwaśna. Nie pachnie jak psi bufet, nie? Ja mam dzisiaj dzień kuriera. Ja już poczułam trochę wiosnę i zamówiłam sobie jakieś buty sportowe i taką słodką piżamkę. Mega mi się podoba. Ja to lubię takie rzeczy, takie trochę infantylne. W serduszka, w misie, ale fajna, bawełniana.